Hej, cześć, witajcie, to znowu ja, Oes, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I teraz jest to zarazem ostatni odcinek z Zagrajmy w Megamana sześć. E, a raczej Megamana sześć, tak to powinien poprawnie mówić. E, dobra, no i w tym odcinku roz, ostatecznie rozprawimy się z doktorem Wilym w swojej fortecy. Dobra. E, tutaj akurat mamy taki moment podwodny. Znaczy, czy, pod, czy podwodny, ale e, na pewno irytujący, bo są kolce, a jak pamiętacie, kolce, no w sumie znacie, nie, nie będę nawet tego powtarzał, kolce to zło. W sumie może nawet Mega Man nie, nie jest nie tyle robotem, co ma tą cząstkę duszy, bo nie rozpada się jak, yy, bo ten, bo nie przeżywa od razu po tym, jak trafią na kolce. Dobra, tam jest ten, yy, jakaś tam pirania. Kurde, nie rzucił expem. O, ale życie jest. Dobra. O, dobra, super. Wiem, że trochę tak mało mówię. Znaczy w sumie i tak z reguły ma mało mówię na tych odcinkach, ale wynika to z tego, że po prostu się głównie też skupiam na tej grze. O, i to by było idealne miejsce na to, żeby się Eddie tutaj pojawił. Dobra. Może pójdzie bez damage'a? No, pójdzie nawet. Dobra, bita użyję, bo w sumie mi bita nie szkoda, bo chyba nie wiem, czy jest jakaś tam e, jakaś słabość na jakiegoś Robotmastera. E, a propos Robotmasterów, to tam zaraz się dowiemy, o co chodzi. Dobra, do, dolecę, dolecę. No i już wiecie, na co, co nas czeka. A mianowicie jest to e, boss rush, więc my się widzimy, jak to skończę. Dobra, mamy cały boss rush, praktycznie całe, praktycznie wszystkie tanki na to poszły. Ale teraz już się zbliżamy do końca. E, Teraz już chyba żadnej, żadnych tam zaskoczeń to tam nie będzie, o ile się mylę. E, O ile się nie mylę, no właśnie. E, Więc no. Dobra, o, jak fajne, fajnie tak się zaczyna, tak turkusowo. Ale pamiętajcie, to jest finałowa... O, mogłem sobie wziąć amunicję. Ale dobra. Ale za to się odbijemy od dna, bo mamy tutaj ostatecznych bodyguardów doktora Wily'ego. Dobra.
O. Super. Hmm. Dobra. Okej. Yy, czy zbliżamy się powoli do końca? O, Eddie, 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 co ty rzucisz? Życie, dobra, spoko. Też, też ujdzie, też ujdzie. Chociaż wolałbym, nie powiem, e, amunicję. Dobra, czas się rozprawić ostatecznie z doktorem Willym. Dobra, i ogólnie e, tutaj słabością tu jest... O. Chyba źle to zacząłem, źle to zacząłem. Hm, dobra. Nie, czekajcie. Dobra, teraz mi powinno ujść. Oj. Dobra, chyba, chyba bez i tanków y, się nie uda. Okej. Dobra, czas na przedostatniego i tanka. A potem to będziemy musieli liczyć na szczęście. O, dobra, dobra, zaraz chyba... Zaraz się chyba uda.
Dobra, udało się. Teraz czas na ostatniego i tanka. I bierzemy save'a. I teraz mnie zastanawia, co jest słabością tego przedostatniego bossa. Eee, hmm. Dobra. Dobra, może najpierw go tak sprowadzę do parteru. Ale na razie, ej, na razie idzie dobrze. Dobra, teraz może... Eee, o, dobra. Może pójdzie bez śmierci. Znaczy, o kurde, już, już, już padło. Dobra, Fire Blast. Kurde, trochę jak w, w finałowym bossie Megamana jeden też trzeba było użyć tej tam broni. Dobra, Bit to ty chyba... E, Bit chyba nie atakuje bossów niestety. Dobra, może Silver Tomahawk. O! Ej, mu zadaje... Udało się! Ej! Ale... O kurde bele. Dobra, to jednak nie był finałowy boss. A ja niepotrzebnie złożyłem amunicję. Ech. Dobra. Chyba tylko mi został ten. Eee, o. Ta broń Nightmana. O, dobra. Hmm. Dobra, to trzeba jakoś rozgryźć strategicznie. Jak w sumie w Megamanie. Hmm. Dobra.
Hmm. Czyli chyba zostało mi jedyne, co zostało, to... <gasps> Kurde! Dobra, coś tam już temu bossowi odebrałem. Kurde. What? Aj. Dobra, mam ostatni piksel H P. Oj. Ostatni piksel H P. No i teraz... O. Dobra. Hmm. Łe. Dobra. No było tak blisko! Łe. Dobra. Aj, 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 aj. <gasps> Dobra, udało się. No proś o litość, proś o litość. Ale nareszcie pokonaliśmy go ostatecznie. I Mega Man wziął linę! No.
Doktor Wily znowu e, triumf Megamena aresztował doktora Wily'ego. Teraz doktor Wily jedyne co może rządzić to chyba <laughs> swoją celą. Za swoje, no i trafił też za swoje przestępstwo oczywiście. No w każdym razie tutaj jest e, w każdym razie tutaj jest napisane co i jak. No i w końcu na świecie zapanował pokój. I można nareszcie odpocząć. W końcu Mega Man może w sumie odejść na emeryturę. Prawda, prawda Capcom? Prawda Capcom? Otóż nie, bo wiadomo. Potem było Mega Man siedem, Mega Man osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i jeszcze Mega Man and Bass tam pomiędzy chyba siódmą, siódemką i ósemką. Ale tak, oto Mega Man sześć. Nareszcie pokonany. Znaczy w sensie nareszcie, yy, nareszcie go przeszłem. I jakie mam ogólnie odczucia z tą grą? Jest to szczerze chyba jedna z najlepszych gier Megamena. Oczywiście do czwórki dalej nie ma podjazdu, ale w top trzy by się na pewno pojawiła. Zresztą jak przejdę te wszystkie gry z Megamanem, to na pewno się pojawi jakaś tam e, film pod tytułem Top e, jedenaście moich ulubionych gier z Megamanem, w sensie tych klasycznych. A jeżeli chodzi o przyszłość tej serii na moim kanale, to będzie się prezentowało tak, że następna gra z Megamanem to będzie Mega Man X. I to w następnym roku, bo w tym roku już się raczej nie uda zdobyć, znaczy nagrać. A potem Mega Man siedem i tak na zmianę, że tam będzie X jeden i jeden zwykły Mega Man. Cóż, to by było raczej na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. A ja wam tutaj prezentuję te tam tutaj te e, kredyty.